Wiem, że w opisie tego vloga jest, że obejrzycie sobie moją poranną rutynę, a za oknem jeszcze ciemno, ale nie ma dla mnie dobrze przeżytego i produktywnego dnia oraz dobrego poranka, kiedy wstaję i nie wiem, co mam robić. Dlatego ten vlog zaczynamy dzień wcześniej od zaplanowania dnia. I nie chodzi mi tutaj o planowanie co do minuty i sekundy całego dnia, ale wypunktowanie sobie najważniejszych rzeczy, które chcę zrobić jutro. Planowanie jest bardzo ciekawym tematem, o którym lubię mówić, więc jeżeli interesuje Was, jak ja planuję swój czas albo jakie rady mam odnośnie planowania czasu, to dajcie znać w komentarzach. Okej, wpisałam już, co chcę jutro zrobić, także zbieram się do spania, idę się kąpać i nie wiem, ewentualnie poczytam trochę jeszcze jakąś książkę i widzimy się jutro. Byłam wczoraj na kwasach i nadal mam czerwoną buźkę, także jestem ciekawa, kiedy zacznie mi się to w ogóle złuszczać i jak bardzo, w sensie czy to będą schodziły, wiecie, tak po tyćku, czy jakieś takie grubsze warstwy. Nigdy nie byłam na kwasach, zobaczymy. Każdy poranek zaczynam tym, że piszę sobie morning pages, czyli biorę sobie mój zeszycik i po prostu piszę 3 pełne kartki tego, co przyjdzie mi na myśl. Pomaga mi to ułożyć myśli z rana. Potem czytam sobie tekst na dany dzień. Tutaj mamy teksty na dany dzień na podstawie danego fragmentu Biblii. I na koniec czytam sobie cele na ten rok. Nie pokażę Wam wszystkim, zobaczymy, czy się spełnią.
Staram się w tym semestrze codziennie chodzić na siłownię. I jak na razie jest ok, udaje się. Tak przynajmniej na godzinę, ale żeby być. Nawet jak nie mam siły, to po prostu pochodzę na bieżni, ale ma być odhaczone. Jak na razie się udaje. Jest dobrze. Dzisiaj też idziemy.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Dzień dobry. Dziękuję.
Hiding by the baby, losing my mind. Don't Try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know I'm just dancing, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover.
Nie ma to jak subskrypcja z Żabki.
I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Bym zapomniała, ale oczywiście najważniejszy moment dnia, czyli SPF. Ja mam ten z Holiki. Ja wiem, że jestem po kwasach i że to jest ten SPF chemiczny, a powinnam mieć ten fizyczny. Dobra, załóżmy, że fizyczny, żeby promienie w ogóle nie dostawały się do skóry. No ale na razie działamy z tym, co mamy, więc
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
ja już wcinam śniadanko, dopijam sobie herbatę, dopijam kawę. Do śniadania lubię sobie coś włączyć na YouTubie, żeby jeszcze sobie ten czas umilić, a potem lecę już robić to, co mam na dzisiaj zaplanowane i wykreślać moje zadania z to-do listy.
As my personal favourite feature See, I know I'm an adult now, but when I got text me now, why don't you call? Oh my god, you can tell because there'll be a link to that form too. That you realize there's a very thin line between appreciating your friend and.